Kacperek wszedł nam w taką dosyć zaawansowaną starość. Nie wiemy, ile on ma lat, może 14, może 15. Nie śpi po nocach, szczeka, budzi wszystkich, wchodzi w kąty, potem nie wie, gdzie jest. No tak, sika, gdzie stanie, tam się wysiusia. Także przeżywamy z Kacperkiem starość, kochamy go bardzo, no bo jest to nasz staruszek, który jest tutaj od ponad 3 lat. Wszystko mu zapewniamy, no ale starość go dopadła w takim wymiarze już. Natomiast charakterek ma nadal w cudzysłowie oczywiście prześladuje popcorna, ale dużo śpi. No i trzymajcie kciuki, żeby jak najdłużej Kacperek w zdrowiu nam pozostał. No i teraz sytuacja wygląda tak, że 3:20 trzeba być już na nogach, żeby go wypuszczać. No a teraz on się udaje w krainę Morfeusza, a ludzie co? Muszą się udać niewyspani w wir zajęć i piesków, które czekają. No więc taka sytuacja. Tak to wygląda u nas. Staruszek Kacperek o nieustalonym wieku,
Widać było, że jest smutny i tęskni.
szczęśliwy seniorek w Jamnikowie.